Tak, a długopisy piszą błędy w ortografii. Robią błędy w ortografii.
It's not just a game.
To nie jest tylko gra.
Based on true events.
Ona zdecydowanie jest oparta na prawdziwych wydarzeniach.
Hehe.
That's why it's the motive.
Właśnie dlatego jest motywem, typie.
Już nawet nie panie typie.
Don't go making shit up.
Nie pierdol mi tu, Karl!
Yeah, don't bullshit him, Carl!
<laughs> No.
No jedziesz.
Właśnie, nie pierdol mu tu! No sobie można to było powiedzieć po angielsku.
Don't shit me, Carl.
Wyobraża sobie ktoś w ogóle do tej gry dubbing? Albo w ogóle do G T A? Do którejkolwiek części? Czy był?
No, to byłoby trudne. Nie, nie, powiem ci, że G T A S A miałoby się celem, ponieważ e, e, właśnie klimat ten, że, że jesteś...
O, to inne pytanie. Jak poru- o, to inne pytanie. Jak porównamy sobie Assassina Creed'a dwójkę i jedynkę, bo jedynka wyszła z dubbingiem, a dwójka już nie. E, nie wiem, jest jakaś różnica w odbiorze specjalnie?
Ale że co? Co?
Bo, bo jedynka wyszła z dubbingiem, co nie? Assassin's Creed.
Ale, no, no.
A dwójka już nie. Czy jest jakaś różnica w odbiorze? Chociaż fakt faktem, że jest no jakieś to...
Znaczy, powiem szczerze, że dubbing w Assassin's Creed jakoś dupy nie urywał mimo znanych nazwisk na okładce.
No był Kopczyński, był Olbrychski. Kurwa, kogo tam nie było?
Szyc.
Szyc?
Boris Shit?
E, kto, kto gadał tego, tego gościa na placu ćwiczebnym?
Kowalewski. A nie, to, to był, to był ten, Bończyk.
Na placu ćwiczebnym. No, a, a, a Zanu Kuda był, był Kowalewski, przecież pasował w chuj, co nie?
No.
No. Taki tam brunet wieczorową porą. E, kto tam jeszcze by był? Olbrychski to mówiłem. A, ten, za, za Mali, Malik, Malik? Ten co murek ujebało?
Malik to był shit.
To był Szyc, no.
No. Boris shit?
No. Chyba jeszcze Dracz był za tego, jak za Rafika.
Tak, tak. Ten, który dubbingował Woody'ego w Brickleberry. Ten sam.
No.
No, tu jest napisane, że Fuyuhiko za żadnego chuja nie może zostać sprawcą w tej sprawie.
W kiepskich czasem grał. No dokładnie. Dalej.
If she was the type to die easily, I'd have fucking killed her myself a long time.
Jeżeli, jeżeli ona zdechła tak łatwo... E, za, czekaj, jeżeli ona, jeżeli ona była takim typem łatwo umierającym, już dawno bym ją kurwa zapierdolił. Osobiście.
Życie gangsta.
I mean, when I first entered the Academy, she was mouthing off to me, as usual.
Znaczy, kiedy po raz pierwszy dotarliśmy do Hope Academy, e, pys, e, pyskowała mi jak zwykle, e, no wkurwiała mnie.
Set me off.
I powiedziała, żebym spierdalał. O, może tak.
No. I, i kazała mi wypierdalać na drzewo.
Dalej.
It happened just the other day.
E, Stało się to po prostu innego, innego dnia.
O co mu chodzi?
Um, about that. You're probably thinking like that because you've lost your memories.
Eee, przy okazji, bo mówicie, że pewnie wymyślicie w taki sposób, ale to dlatego, że straciliście przecież wspomnienia.
Shut the fuck up!
Zamknij kurwa ryj! E, Morda!
Kurwa, jak ja chcę, żeby on fiknął tą monokumę, bo... To, znaczy, po pierwsze to by było w jego stylu, a po drugie ciekawe, co by się, jakby to, jakby to, jakby to wyszło.
I see.
E, A co, a co przed chwilą zrobił?
So you're never gonna
Rozumiem.
Ale żeby podszedł i próbował go
Więc nigdy,
based on true events, huh?
jebnąć.
więc nigdy nie zaakceptujesz te faktu, że gra jest oparta na faktach. Hmm?
Okay, I understand your attitude toward this class trial now.
Dobra, rozumiem twoją e, podstawę e, z powodu, na tej właśnie kolegium.
Podczas tego kolegium.
No.
Nagito, you seem to be doubting Fuyuhiko a lot.
Nagito wygląda na to. Nagito wygląda na to, że bardzo...
He's the killer.
Że... Czekaj. Że strasznie wątpisz w Fuyuhiko.
Że wątpisz?
Podejrzewasz, że to on jest zabójcą?
A mystery that easy would make me feel sad.
E, Gdy, gdyby tajemnica była taka prosta, to sprawiło, że poczułbym się źle.
Serve as a good stepping stone.
Nie byłoby to zbyt e, wystarczające, żeby każdy mógł się wykazać.
A teraz zgrywa byakuya. Trochę.
That's why I'd be much happier if Fuyuhiko wasn't the killer.
Właśnie dlatego byłbym bardzo zadowolony, gdyby Fuyuhiko nie był zabójcą.
Dobra.
Okay, you're starting to act
Dobra, zaczyna ci znowu odpierdalać.
Schowaj ten jęzor, bo wystaje przed szereg.
Anyway, now we've established who all the characters in the game are.
W każdym razie, teraz już mamy ustalone, kto, yy, kim były te postacie z gry.
Girl A is Mikan. Girl B is Hiyoko.
Dziewczyna A to była Mikan, dziewczyna B Hiyoko, dziewczyna C Ibuki, dziewczyna D Mahiru, dziewczyna F to Fuyuhiko, przepraszam, facet...
Girl C is Girl D is Guy F
A chuj z tym.
Ziomek, ziomek F.
Ziom F to Fuyuhiko. No i pierwsza ofiara dziewczyna, ta martwa, to musiała być młodsza siostra Fuyuhiko.
High school. Fuyuhiko's little sister.
Hiyoko ciągle się na mnie patrzy. Przynajmniej jej oddaję, oddałem, co nie? <laughs> Ty to zajebiście wygląda, co nie? No.
Hmm.
Co się na mnie gapisz? Co się na mnie gapisz? Bo ty się na mnie, bo ty się na mnie gapisz, bo ty zaczęłaś pierwsza, a ty, a ty zacząłeś drugi i, nie, i, i co?
Nie pyskuj.
<laughs> No. Nie no, Hiyoko jest spoko.
Właśnie, czy mi się wydaje, ile już nagrywamy to? Tak na oko? Z pół godziny? dwadzieścia minut?
No trochę, znaczy, ten traja...
I, i, i do tej pory nie było żadnej, żadnej debaty jeszcze.
<laughs> Dobre, nie? Znaczy nie no, zanim wesz, żeśmy w ogóle weszli, to minęło ponad pół godziny, zanim żeśmy w ogóle zaczęli. Chyba to wesz, weszło jakieś pół godziny. To chyba teraz mamy drugie pół godziny.
<laughs> No i nie było jeszcze żadnej debaty.
No, dobra.
Nie no, ale się tak patrzą na siebie, kurde, nie? Ech, ta Hiyoko, gdyby tylko była z te pięć lat młodsza. Znaczy pięć lat starsza!
O Boże.
Dalej.
That's just a story in a fucking game.
Przypomniało mi się takie jedno anime. E, Ta, his- e, ta cała historia to jest jakaś pierdolona gra.
To jest anime.
No co ty nie powiesz?
No dobra, mów, mów, mów.
No właśnie powiedziałem.
Aha. Znaczy nie, bo miałeś taki off, miałeś off-top.
Ale czekaj, a to na czym skończyłem?
By, że było jakieś anime.
A, że przypomniało mi się pewne anime i w tym anime była taka jedna postać. Pewnie ci, co niektórzy się zorientują, o którym anime chodzi. W tej postaci, jedna z tych postaci był licealista, który bardzo lubił bardzo młode dziewczynki. W wieku podstawówko-przedszkolnym. I mi się właśnie przy, przypomniało. Ale fajne anime, polecam obejrzeć.
<laughs>
If so, then
E, no.
Skoro tak, to ta dziew dziewczyna E musi być panną Sato.
Girl E is Miss Sato. Could it be? The same Miss Sato who likes white rice?
Może być ta sama panna Sato, która, e, e, która jest jak biały, e, która lubi biały ryż?
Lubi biały ryż? Ja w sumie też lubię biały ryż. A nie jestem panną Sato.
Ja nie lubię.
A, a brązowy?
Nie, nie lubię ryżu.
Aha.
I don't know what Sato you're talking about, but I don't think she's relevant to this case.
Nie wiem o, o, jakiej, o jakiej pannie Sato w ogóle w tym mówisz, ale myślę, że jest istotna dla tej sprawy.
Maybe it's related to Gundam's last name, since they're both really plain names.
Może jest jakaś powiązana z, z, z Gundamem, bo oni też ma, bo, bo też ma jakie, też ma zajebiście proste nazwisko, imię. Co? To jest to dzikie powiązanie? Ty... Co się tak dziwnie uśmiecha?
To, to jest, to jest, to są wnioski z dupy.
Co się tak dziwnie uśmiecha?
No zażenowany jest chłopak. Bo Akane pierdoli głupoty jak zwykle.
Nawet Hiyoko siedzi na, na niego. Kuźwa, ile ona będzie się tak na nie patrzeć?
Tanaka may be an ordinary family name, but it's far better than Sato or Suzuki.
No jeszcze...
Tanaka może być zwykłym na... Może wydawać się zwykłym nazwiskiem, ale jest zdecydowanie lepsze niż jakieś Sato albo Suzuki! Albo Honda.
<laughs> Suzuki, o kurwa, nie.
Okej, znowu tu się coś od Janie Pawla i nie mam pojęcia co nawet Hiyoko tak twierdzi.
Hey, no one cares about that. Hurry up and talk about the mystery of the game.
Ja pierdolę. Ej, kogo to gówno obchodzi? Pośpieszcie się, zacznijmy gadać o tej grze. Zacznijmy gadać o tej grze, no. To, to może mi jakieś, to może mi jakieś wyświetlenia wskoczą.
Huh? What do you mean, mystery of the game?
Co masz na myśli o... Ale o jakiej tajemnicy grze mówisz? No czemu ona wisi, przepraszam? Aha, dobra.
My, my, you don't know.
I heard that girl E got killed.
Aha, a bo nie wiecie, bo ja, bo ja słyszałem, ale, ale nie powiecie nikomu, że tenże Hare Krishna jest w ciąży. I znaczy, że dziewczyna E została zabita.
What?
Co?
No way!
Nie, nie mo- czy to prawda?
Getting killed is so violent.
Mordowa- mordowanie jest tak, jest takie pełne hmm, przemocy, czyż nie?
Przemocy.
My, such awful times we live in.
Rany, co za, co za w okropnych czasach żyjemy. Czemu to się wydarzyło?
You guys are definitely friends.
Wy jesteście zdecydowanie kumplami.
No coś w tym jest.
So the mystery of the game is the murder of girl
Więc tajemnica tej gry to morderstwo dziewczyny E, prawda?
Then let's hurry up and solve it!
Więc pospieszmy się i rozwiążmy to!
Why?
Najpierw rozkminimy, dlaczego dziewczyna E została w ogóle zajebana.
Bo dostała w łeb metalową pałą. Koń... Dobra, koniec tematu, kończymy na dziś.
Ale...
Z tej strony Dracon dziewięćdziesiąt cztery, żegna się.
Ale to jest skutek. Ale to jest skutek, a nie przyczyna.
Nie no, skutek jest taki, że nie żyje. A przyczyną tego jest pierdolnięcie metalową pałą w głowę.
Dobra, lećmy dalej. Dobra, powód, dla którego dziewczyna E była zabita. Powinienem być zdolny rozkminić to na podstawie kontentu tej gry.
No, bo ja już, bo ja musiałem wybrać, nie? No to raczej to.
I see!
Ty, kurde, ani jednej skuchy.
The reason Girl E was killed is because she was the first.
Może będziemy, może dostaniemy wszystkie A za to, jak myślisz? Bo ostatnio się nie udało, dostałem tylko...
Mi się wydaje, że chyba, że chyba te kwestie się nie liczą do oceny, tylko możesz e, życie na tym stracić.
Mhm. Dobra, powód, dla którego dziewczyna E zabis- była zabita, to dlatego, że właśnie sama zabiła pierwszą ofiarę w tej grze.
Which means Girl E was killed as revenge for the dead.
Co oznacza, że dziewczyna E została zabita w ze- akcie zemsty za tą martwą dziewczynę. No już.
What do you think, Fuyuhiko?
Co ty myślisz, Fuyuhiko?
Girl E was killed to avenge
Najwyraźniej dziewczyna E zo-, e, była zamieszana w śmierć twojej małej siostrzyczki.
You're fucking persistent.
Jesteś kurwa uparty.
I don't care what that game said at all.
W, w piździe mam tą całą grę, ale...
But...
Ale...
Ale?
It... Is it...
Czy to prawda?
Is that true?
Dziewczyna E była pierwszą zamordowaną ofiarą?
Girl E, she... She killed the first victim?
Znaczy, że ona zabiła pierwszą ofiarę?
Że ona zabiła?
In order to make that clear, we need to know more about the case involving the first victim's murder.
E, żeby to, żeby to ustanowić, musimy dowiedzieć się więcej na temat sprawy związanej z pierwszym ofiarą morderstwa.
The murder that occurred in the music room.
To morderstwo, które miało miejsce w pokoju muzycznym.
I knew it would come up, so I prepared in advance.
E, wiedziałem, że to może, wiedziałem, że to może mieć znaczenie, więc się przygotowałem na wszelki wypadek.
Look, I made a map of the music room's surroundings, which was the stage of the first case.
Spójrzcie, zrobiłam mapę w, y, pokoju muzycznego i okolic, kiedy, które było, które były ten. No, stage'em. Pierwszej, <laughs> pierwszej sprawy. Dobra, dalej.
No, miejscówką w pierwszej sprawie.
Surprised you went to all this trouble.
Ciekawe, że zadaję sobie tyle trudu.
Mapping is second nature to retro game fans.
Ma, robienie map to jest taka druga, druga ulubiona, ulubiona rzecz dla, dla, dla fanów gier retro.
Classic dungeon crawler R P Gs have a special point of view, so mapping as you play is a basic.
Co, coś jak, jak jeśli ktoś gra w Heroesy trójki, wie o czym, wie o czym mowa, bo tam dodano edytor map.
No.
Ile ja tam spędziłem czasu, ja pierdolę.
Jak... No, ja pamiętam, że próbowałem kiedyś bawić się w tym edytorze do piątki, ale bardzo, ale no generalnie moje mapy dupy nie urywały. Były takie jakby puste i w ogóle.
Nie. Może kiedyś wrzucę coś do krypty, czemu nie?
Znaczy, zabrakło, brakowało mi tyle takiej wyobraźni, co by fajnego zrobić.
No to tylko każdemu by brakowało wyobraźni.
Znaczy, najgorsze jest to, że ten, znaczy miałem pomysły na takie jakby główne przejście tej mapy, że zebra coś tam bla bla bla, ale problem był z otoczeniem, co umieścić na, w otoczeniu, wiesz o co chodzi. Czyli te drzewa, góry, te różne...
E, zdaje się, zdaje się, że w wersji chyba, w, w edytorze map chyba do Ostrza Armagedonu albo do Shadow of Death, czy do tej już najnowszej, po te, do tej złotej edycji, dodali coś takiego, że można było, może można wygenerować sobie te przeszkody, w sensie, że tworzysz jakieś tam, po prostu y, robisz miejsce, robisz ten takie, no, że rysujesz po prostu, gdzie się te przeszkody mają znajdować i tak dalej, i potem on, i on to generuje potem, nie?
Mhm.
A to jest generowane automatycznie, więc jeśli masz jakieś wyrażenie estetyczne, to raczej jest dla początkujących.
No cóż.
Dobra.
Znaczy generalnie mi się nie podobał za bardzo ten edytor do trójki, bo mi się wydawało, że możliwości jakie tam miałeś to były dosyć ograniczone.
W każdym razie, w klasycznych dungeon, dungeon crawlerach, w który, klasyczne dungeon crawler, crawlery, jeśli ktoś gra, to mniej więcej wie, o co w nich chodzi. Chociaż nie wiem, czy dzisiaj się są tego typu gry. Hmm.
Pewnie by się znalazły.
Mają pierwszą, mają, mają widok z pierwszej osoby, więc robienie map to podczas rozgrywki jest podstawą. Coś w tym jest.
We get it! Let's talk about that later.
Dobra, już wiemy!
Focus on the case.
Obgadamy o tym potem, żeby... Pogadamy o tym potem, żeby się skupić na grze. Na, na tej, na sprawie.
Then, I'll start explaining.
To ja może wyjaśnię.
Girl A, Girl B, Girl C, and Girl D were at the
Dziewczyna A, dziewczyna B, dziewczyna C i dziewczyna D Powiedz to pięć razy szybciej. Były przy, we, były przy wejściu, były w holu, kiedy usłyszały rozbijanie, rozbi, dźwięk rozbijanego szkła.
Już.
I wtedy szybko weszły do schod, wtedy szybko weszły schodami na drugie piętro i po, pobiegły ta, do źródła tego dźwięku. Dziewczyna A była na, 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 dziewczyna A była naprzeciw tego muzycznego pokoju na drugim piętrze i potwierdziła, że usłyszała ten dźwięk stamtąd. Ale drzwi do, drzwi do pokoju muzycznego były za, zablokowane. Więc dziewczyna D... Po, więc dziewczyna D wzięła klucz z, z, ten, z pokoju nauczycielskiego.
Tak, tak.
I kiedy już cała piątka była gotowa... Co?
No tak, to jest z pokoju nauczycielskiego.
No. I kiedy piątka z nich, i kiedy całą piątką były w stanie już wejść do środka, znalazły ciało ofiary y, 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 zabitą przez uderzenie w głowę. I ona nie żyła, wiecie? I ona nie żyła, wiecie? Po, ponieważ, ponieważ pokój, te, kurwa, ponieważ okno w pokoju muzycznym było rozbite, dziewczyny myślały, że, że morderca właśnie tędy uciekł. Dźwięk rozbite, rozbitego szkła, który usłyszały w holu, musiał to, to potwierdzać. Plus, dziewczy-, plus y, szko-, szkolny, ten, plus kostium do pływania dziewczyny został ukradziony, więc myślały, że, że, ten, że ten morderca był po prostu jakimś zboczeńcem.
How does that sound?
Jak to brzmi?
Yep, an understandable explanation.
Tak, to jest w pełni zrozumiałe wyjaśnienie.
Just what we expected from the ultimate gamer who excels at clearing games.
Tego się właśnie spodziewałem po... No po kim?
A dobra, okej. Po...
Graczu, który yy, się...
Gamerce, ale dobra.
Który specjalizuje się w czyszczeniu gier. No w grach generalnie się on specjalizuje.
Gamerka w sensie, no.
But it wasn't a pervert, right?
Ale to nie był zboczeniec, prawda?
Girl...
To nie, to, czy prawdziwym zabójcą nie była właśnie dziewczyna E?
Jasne, dziewczyna czekała na zewnątrz tego pokoju na inne dziewczyny po tym, jak została zabita przez pierwszy, po tym jak zabiła pierwszą ofiarę.
Did she lock the music room from the outside?
Zamknęła się w pokoju muzycznym z zewnątrz. To wiem, wtedy nie,
Ale wtedy by zajebiście potrzebowała klucza z pokoju nauczycielskiego.
no dokładnie, dokładnie.
Co znaczy, że dziewczyna e, ukryła ten klucz. Możemy, możemy przyjąć, że użyła go, żeby zamknąć pokój muzyczny po tym, jak go opuściła.
Ale dziewczyna D też poszła do, do pokoju, żeby wziąć ten klucz, klucz, prawda?
A tak w ogóle, jak nie, nie było to w ogóle wspomniane w grze, powinniśmy wyklu- powinniśmy, powinniśmy raczej wykluczyć możliwość e, e, posiadania zapasowego klucza.
Ale raczej może, no. Żeby jakiś zapasowy.
Room from the inside, right?
Może, zamk- może zablokować pokój muzyczny z, zew- z, we- z wewnątrz, prawda?
Girlie broke the window and
I dlatego dziewczyna E wyszła przez okno i uciekła.
and sprinted to the front of the music room as fast as she
I pobiegła prosto do pokoju muzycznego i pobiegła od razu na, y, do, przed pokój muzyczny, jak tylko szybko mogła, zanim wszyscy przyszli szybciej. Zanim przy... No.
She would have passed by the entrance hall where the other girls were waiting if she tried to do that.
Musiałaby mi... Musiałaby przejść przez korytarz, gdzie były inne dziewczyny, i które na nią czek- które tam czekały, gdyby tylko spróbowała.
Then
Więc! Chuj z tym.
It's not cute to see an old guy sulk.
Hmm, to nie jest wcale urocze, jak e, starszy facet tak pierniczy. Widzieć jak, a, czy jak się ślini.
Kazuichi? Kazuichi? Spójrz na Mahiru. Widzisz? Na twoim miejscu też powinno być takie zdjęcie. Kurwa, jak on mnie...
Hey, is Girl E really the killer?
O, obudziła się.
We haven't reached an answer yet.
Ej, czy dziewczyna S R jest zabójcą? Nawet nie odpowiedzieliśmy na to pytanie. Biorąc pod uwagę szczegóły gry, nie ma wątpliwości, że dziewczyna, która czekała w tym, w tym, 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 w tym holu, była zabójcą.
W korytarzu.
Ale co zrobiła dziewczyna po tym, jak zabiła yy, dziewczynę w tym, poko- w tym pokoju muzycznym? Chyba trzeba to wy... No wreszcie! Chyba trzeba to ustalić.
Dobra.
No to do boju, baw się.
Już się... E, co mamy? Kostium, tam coś tam.
Kostium raczej odpada.
Dobra.
Dobra, to ty tłumacz, ja sobie popatrzę na bulety.
After she killed the first victim in the music
E, po tym jak została zamordowana pierwsza ofiara w pokoju muzycznym, co robiła dziewczyna E?
what did Girl E do?
She just broke the window in the music room
Po prostu wyjebała okno w sali muzycznej i uciekła na zewnątrz.
and escaped outside.
So how did Girl E get from outside the school?
Więc jak dziewczyna E mogła wejść, przejść z zewnątrz do, naprzeciwko do tego pokoju?
To the front of the music room. To go back to the music room from outside, you need to go through the entrance hall.
Żeby wrócić do pokoju muzycznego z zewnątrz, musiałaby przejść przez korytarz wejściowy.
Plus, at the entrance hall,
W dodatku korytarz, e, były tam wszystkie cztery dziewczyny,
the other four girls should have been there.
At the entrance hall, the girls heard the sound of the window shattering.
tam powinny być. Więc korytarz, hall, dziewczyny słyszały e, dźwięk z łamanego szkła.
How was she able to get
E, jak mogły w ogóle przejść tam
the music room?
No dobra, to chyba już wiem.
i czekać naprzeciwko tego muzycznego pokoju?
She probably used a hidden passageway.
Najprawdopodobniej użyła sekretnego przejścia.
Twilight Hidden Passageway is the world's best!
Twilight Hidden Passage jest najlepszy! No to już tam nieważne było.
Co zrobiła dziewczyna po morderstwie? Musimy to ustalić. Dobra, myślę, że chyba wiem, w co strzelać, ale...
After she killed the first victim in the music room, what did Girl E do?
No zobaczymy.
She just broke the window and escaped out.
Ja go może skipnę.
So how did Girl E to the front of the music to go back to the music room, you need to go through the entrance hall.
Trzeba trochę było zaczekać sobie na te... O właśnie, nie?
Plus, at the other four girls should have.
To się zgadza, to raczej też się zgadza.
At the entrance hall, they heard the sound of the window
Może to. Jep.
No, that's wrong.
Gówno prawda!
First of all, the sound the girls heard wasn't the window breaking.
E, przede wszystkim dźwięk, który dziewczyny usłyszały, wcale nie musiał być rozbijaniem okna.
If it wasn't the window, then what broke to make that sound?
No.
Jeżeli to nie było okno, więc to e, co zostało stłuczone, że, że był hałas?
A vase.
Waza. Wazon.
Vase?
Wazon?
How can you go?
E, czekaj, jak nisko możesz upaść?
After the murder, a broken vase was discovered in the classroom next to the music.
Po morderstwie rozbity wazon został znaleziony w, w klasie tuż obok muzycznego pokoju.
So the sound of breaking glass that the four girls heard wasn't the music room's window.
Czyli ten dźwięk rozbijania, to, który słyszały cztery dziewczyny, wcale nie pochodził z muzycznego pokoju.
It was the sound of the vase breaking.
To był dźwięk rozbijanego wa rozbijanego wazonu, najprawdopodobniej.
Probably.
Actually, the murder was nearly finished by the time in the entrance.
W zasadzie morderca, e, morderca skończył w... E, e, wylądował niedaleko e, e, spotkania chyba tych czterech dziewczyn w holu.
Girl E killed the victim in the music room
Dziewczyna E zamordowała ofiarę w pokoju muzycznym, wyjebała okno i poszła do ofisu, do pokoju nauczycielskiego po klucz.
and went to the office to get the key. With that key, she locked the door in the hallway, took the key to the office,
I z tym kluczem zamknęła się w sali muzycznej e, od korytarza i wróciła. E, a, zablokowała od strony korytarza drzwi i wróciła z nim do pokoju.
and went back to wait in front of the music room.
I potem wróciła e, naprzeciwko tego, e, poczekać naprzeciwko tego pokoju muzycznego.
All she had to do was break the vase in the next door classroom.
E, wszystko, co musiała zrobić...
Was follow the damn train!
Co, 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 co? E, wszystko, co musiała zrobić, to rozbić...
Rozwalić wazon.
Wa- e, to, co zrobiła, to rozbiła wazon e, e, obok, w sali obok, jak cztery dziewczyny się spotkały w, w holu.
To make them think the murder had just occurred, the killer
Żeby, żeby myślały, że morderstwo właśnie, właśnie dopiero teraz miało miejsce. Żeby morderca... Że, że morderca dopiero co uciekł.
So, when the four of them ran over after they heard the sound, Girl E acted like she had just too.
Więc kiedy ta czwórka pobiegła e, po, zaraz po usłyszeniu tego dźwięku, dziewczyna E grała, jakby e, zachowywała się, jakby tam przybiegł.
Ona też dopiero przybiegła.
Przy,
Pamiętasz tą wersję Junko, Junko, która zgrywała sekretarkę?
No.
Trochę mi się Peko kojarzy, nie wiem czemu. Może to okul- Może dlatego, że okulary.
No ja też nie wiem czemu.
No nic. Może to przez okulary chyba, <laughs> tylko dlatego. Dalej.
I see.
Rozumiem. Więc tajemnica z, roz, roz, została rozwiązana.
Wait a minute!
Dobrze, dobra.
The mystery hasn't been solved yet!
Chwila! Tajemnica ni cholery nie została rozwiązana. Nawet nie, nie, wzię, nie, nawet nie ustaliliście, co było z...
Weapon was yet!
Yy, yy, ten, no.
Bronią.
Narzędziem zbrodni! Narzędzie zbrodni?
About the murder weapon?
Kogo kurwa obchodzi jak tam narzędzie zbrodni? E, dowiedzieliśmy się, kto jest mordercą.
Not cool.
Not cool, bro! Znaczy sis.
Trouble of making this so you gotta stick with it to the end.
Not cool! Nie po to tworzyłem ca... Nie po to, nie po to sobie sp- spędziłem czasu, żeby przygotować te... Nie, ten...
Czekaj, już, już patrzę.
Marsz pogrzebowy? Na wszelki wypadek sprawdźmy.
Tak, marsz, marsz pogrzebowy.
Pogrzebowy? Więc musicie, więc musicie wytrzymać do końca. Bo w dziób!
<laughs>
Dalej.
Szanuję waszą prywatność pukając, ale muszę podkreślić autorytet, robię w kolegium tak czy siak.
No, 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 no. Dobra, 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 dobra. No.
Co do kurwy! Jesteś taki wkurwiający, odezwał się.
No dobra, to zaraz ustalimy, co to za bronią. Jak to...
A ten znowu.
Jeśli tak dalej pójdzie, to... Jeśli tak dalej pójdzie, to zaraz klocek mi się zacznie wyrzynać.
<laughs> Kreta wypuści.
I to będzie bardzo je... bardzo obrzydliwe.
You're the disgusting one.
Oj, teraz st- stąd widać chyba, czekaj. E. O, tutaj w Hiyoko, przy Hiyoko dobrze te brwi widać i na przykład jak to wygląda teraz na przykład, nie? Na, na tej centralnej twarzy.
Może ma, może ma takie długie brwi, że jej wystają luźno i, ma, i na włosy najechały.
Znaczy nie, no niby tak się zawsze robi, że jakoś te brwi jakoś zawsze przeskakują przez indeks, jakoś po, zawsze pomijają indeks Z włosów, nie?
Może łatwiej im jakieś miny potem rysować, nie wiem.
Znaczy, bo wtedy chyba po prostu widać na przykład w tym momencie, no bo po brwiach też można ustalić, jak, jak wygląda, jaka jest mimika twarzy, co nie? W momencie jak są zakryte trochę trudniej, dlatego tak robią na przykład.
Mhm.
Kuźwa, że też nie mam mychy przygotowanej. Generalnie chodzi mi o to, że jak te brwi wyglądają tutaj po stronie Hiyoko, co nie? Tutaj. So, y, zobacz na te ryski, te, te ciemne ryski, gdzie, y, które wydają się być z włosów, ale to raczej mogą być brwi.
No.
Nie wiem, może czy znajdziesz. Taka zagadka, taka zagadka dla widzów, które z tych mogą być brwiami. Kto zgadnie ten... A dobra, po prostu, po, po prostu dom, pokażę wam rozwiązanie może potem. No, po, po prostu pokażę rozwiązanie. O, dobra, dalej.
<laughs> The weapon is pretty unconventional. The answer was revealed in the game, though.
Broń jest bardzo nietypowa. Odpowiedź jest oczywiście również ukryta w tej grze.
Now then, will you guys be able to figure it out?
Czy będziecie w stanie odkryć tę broń? Nietypowa broń, która również pojawiła się w grze. Jeśli powiemy, że...